Hejka kochani, dzisiaj specjalnie dla Was byłam u fryzjera, żeby zrobić włoski, żeby trochę zadbać i miałam obcinane końcówki i miałam myte. I miałam myte i robione w salon fryzjerski Włos An, An Angeles i zapraszam w Bralinie. Tam robią tak śliczne włoski. I ta, taką mi pani zrobiła fryzurę, że tu i na koniec taki jeden warkoczyk tutaj. Zapraszam, jest mega super. Pani na myciu robi taki masaż i taką mgiełką robi. To jest takie orzeźwiające, zimne na te gorąco, więc zapraszam, zapiszcie się już dziś. Pa! Zapiszcie się już dziś.